Jak wyglądały piłkarskie początki Edena Hazarda i czy rzeczywiście od zawsze kibicował Realowi? Który zawodnik z Akademii Lille zrobił wielką karierę, mimo iż nic na to nie wskazywało? Oraz dlaczego Lucas Digne planuje wybrać się do Polski? Odpowiedzi na te pytania znajdziecie w dzisiejszym odcinku. Cześć, dziś jestem w Kraśniku. Za chwilę spotkam się z zawodnikiem, który właśnie rozgrywa swój mecz za moimi plecami. Nazywa się on Julien Tadrowski. Aktualnie występuje w trzecioligowej Stali Kraśnik, a jeszcze kilka lat temu dorastał w Akademii Lille razem z Edenem Hazardem, z Luką Digne oraz wieloma innymi gwiazdami. Z niektórymi z nich do tej pory się przyjaźni i utrzymuje kontakt. Za chwilę nam o tym opowie. Julien urodził się i wychowywał we Francji, w rodzinie polskich imigrantów. Dzięki temu przez lata występował w naszej młodzieżowej reprezentacji, a później w wielu polskich klubach. Mowa tu między innymi o Arce Gdynia, Pogoni Szczecin, Widzewie Łódź czy Motorze Lublin. Aktualnie gra dla trzecioligowej Stali Kraśnik. Pierwsze piłkarskie kroki stawiał jednak w kraju znad Sekwany, dorastał w Akademii Lille wraz z takimi zawodnikami jak Eden Hazard, Divock Origi, Lucas Digne czy Nabil Bentaleb. A z którym z zawodników, których przed chwilą wymieniałeś, miałeś najlepszy kontakt?
E, z Luka, Luka Digne. No, bo z nim e, właśnie znamy, odkąd mamy dwanaście lat. Byliśmy razem w szkole, graliśmy razem i nadal mamy taki dobry kontakt ze sobą.
Właśnie jak często się widujecie?
E, rzadko się widujemy, bo no, piłka nożna bierze dużo czasu. E, raz na rok około się widzimy, jak czasami na mecz właśnie jadę do niego, a ostatnio e, na wakacjach chwilę byliśmy razem i tyle.
A na przykład myślisz, że jest szansa, że Lucas Digne kiedyś przyjedzie ciebie zobaczyć, twój mecz w, w Polsce?
I on już tak mówi od jakiś czasu, że przyjedzie do Polski zobaczyć, ale na razie <laughs> czasu mało, mało jest, a jak jest chwilę czasu, no to zawsze z żoną gdzieś le, leci do rodziny albo coś, to tak, no, nie, nie ma za bardzo kiedy, nie? Może, może jak on skończy karierę, a ja może wtedy już, już nie będę grał wtedy może. <laughs> Ciężko, ciężko, ciężko to ogarnąć, ale mam nadzieję, że kiedyś przyjedzie do Polski zobaczyć, jak, jak tutaj gram.
A miałeś też okazję poznać braci Hazardów? Właśnie jak to wyglądało wtedy, jakie były tego, jakby, że tak powiem, yy, zaplecze całej tej historii?
E, na, najpierw poznałem najstarszy brat, Eden. E, no z nim nie mam jakoś kontakt. E, jedyne co, to zawsze dostałem od niego buty, dwa, dwie pary buty miesięcy, bo, bo miał sponsor z Nike'em, to zawsze, zawsze dla młodszych dał Dał, że, bo, bo miał za dużo po prostu. E, ten drugi brat Torgan, no to z nim tylko przeciwko niego jakoś tam grałem, jak byliśmy młodsi i, i dwa, trzy razy widzieliśmy się, bo mieliśmy ten sam e, tatuażysta. I trzeci, trzeci brat, ten Kilian, to z nim grałem dwa lata, to z nim mam dobry kontakt ogólnie. Zawsze jakoś piszemy do siebie. Teraz, teraz właśnie piszę do niego, żeby mi załatwił podpisy dla, dla różnych fundacji na koszulki Madrytu i, i tak codziennie mamy jakoś tam kontakt ze sobą.
Mhm. A tak wracając do Edena, czy to od początku było wiadomo, że on będzie zawodnikiem już w tej akademii, że on będzie wielkim zawodnikiem w przyszłości?
No, jeden od początku wszyscy wiedzieli, że będzie, no, że, że gracz profesjonalny pił-, piłki nożnej to na sto procent, a że będzie taką gwiazdą, no to też dużo ludzi wiedzieli, że, no, że, że trzymają i że mają w akademii takiego talenta jak on, to wszyscy jakoś to wiedzieli, tylko wiadomo, zawsze ludzie boją się trochę, oni go trochę, nie wiem jak to powiedzieć, nie chcieli za bardzo, żeby, żeby było, poczuł się gwiazdą, żeby też dużo wywiadu nie było, oni go tak trzymali mocno, żeby, żeby, no żeby ludzie nie, nie znali go też za szybko, nie?
Żeby poczuł się gwiazdą może, tak?
No ale później jak zaczynał pierwszy mecz w, w League One, no to ludzie wiedzieli, że, że to będzie wielki talent.
A powiedz mi, jak to właśnie wyglądało z Edenem wtedy? Czy on był już, bo na pewno był mocno komplementowany w klubie i tak dalej, wszyscy się nim zachwycali. Czy on już wtedy gwiazdorzył, czy raczej podchodził z pokorą do wszystkiego?
On, on ma taki charakter, taki, on jest taki, taki wyluzowany bardzo. On trochę, wiadomo, trochę tam gwiazdorzył, ale on jest naprawdę, on był taki spoko gość i, i on podchodzi do tego tak, że on wiedział, że jest mega talent i chodził tak na luz zawsze, tak chodził na spokojnie, wszystko spokojnie, na treningi też spokojnie i pamiętam, że na początku z pierwszą drużyną jak zaczynał, no to e, parę razy dostał trochę gonga od tych starszymi zawodnik, no bo zawsze na luz, tu skarpety w dół, tu e, buty jeszcze e, sznurowe jeszcze nie rozwiązane, wszystko tak na spokojnie chodził na te boisko i te starszy zawodników zawsze tak patrzyli na niego, kurde, kto to jest, kto to jest? I zawsze jeden starszy zawodnik mówił, no e, grał z, e, grałem w rezerwie, właśnie grał z, z nami, mega talent, ale on tak za dużo luz ma tego chłopaka i trzeba go trochę, trochę tak, przytemperować trzeba trochę, no ale Zawsze, zawsze tak miał, jego rodzina tak podchodzą do rzeczy tak właśnie wyluzowani.
Mm. Przytemperować. A właśnie jeszcze mam takie pytanie, bo jego ojciec wielokrotnie już przed transferem do Realu powtarzał, że on jest wielkim kibicem Realu. Czy może już wtedy w czasach Akademii było widać, że on właśnie na przykład, nie wiem, chodził w koszulkach Realu, czy...
E, nie było widać, ale my wiedzieliśmy, że, że jego rodzina to, to Real Madryt na przykład, nie? Że to nie Barca, nie inne drużyny, tylko wiedzieliśmy, ja wiedziałem, że Real Madryt.
Mhm.
No to to samo jak Luka, wiedziałem, że on Barcelona, bo, bo jak graliśmy zawsze w FIFA albo coś, to ja Madryt brałem, a on Barcelona i tak zawsze tak, tak było. A Eden, no Madryt to było wiadomo, że on zawsze tak powiedział, że chciałby tam grać.
A czy na przykład był jakiś taki piłkarz w Akademii, który pretendował do, te, do bycia też drugim takim Edenem Hazardem, do bycia takim zawodnikiem, że też się tak wybije, a jednak mu się nie udało?
No, dużo widziałem takie, ale najbardziej, który mi imponował na treningi, to Yanis Salibur. On był, no dla mnie i dla dużo innych ludzi był lepszy talent niż Edena, tylko może, nie wiem, gdzieś w głowie może nie było takie poukładane, nie, nie wiem, kariera robi, nie, bo gra w Ligue jeden teraz, ale myślę, że no taki gość, myślałem, że go zobaczymy kiedyś w Chelsea albo właśnie w Madrytu gdzieś indziej, bo on jest mega talent, ale nie wiem, może jeszcze się nie przybił wyżej jeszcze.
A może czy przychodzą ci do głowy tacy zawodnicy, którzy yy, na przykład też pokazywali wielki talent, yy, byli dobrymi zawodnikami, ale całkowicie przepadli, w ogóle zrezygnowali z gry w piłkę nożną i już teraz zajmują się czymś innym.
No to co roku widziałem takie coś, co roku, odkąd, bo ja jestem, byłem w Lille odkąd mam dziewięć lat, miałem dziewięć lat, jak podpisałem pierwszy kontrakt tam, to co roku, co roku widziałem tak z dwa, trzy takich zawodników, które, które wyglądali na dużo lepszy od nas i dwa, trzy, cztery lata później już ich nie było i nawet w piłkę nożnej teraz nie grają, nie?
Mhm.
I co roku tak przez dziesięć lat widziałem takich talentów zmarnowanie, nie?
I jakie są ich dalsze losy, jak to...
Albo pracują normalnie, albo nienormalnie, nielegalnie. <laughs> Szczególnie w mojej regionie to tak trochę ciężko z tym wszystko i no, niektórzy siedzą w więzieniu, niektórzy pracują normalnie, niektórzy mają rodziny, niektórzy grają jeszcze trochę w piłkę nożną, ale na, na słabszy poziom.
Mhm.
Wszyscy trochę, wszyscy kierunki jakby, nie?
Mhm, rozumiem. A odwracając trochę to pytanie, czy był właśnie jakiś zawodnik, który, po którym w życiu byś się nie spodziewał, że się wybije w tym Lille, że, że w ogóle był zawodnikiem, który nie pokazywał żadnego talentu, a jednak się okazało, że jest teraz wielką gwiazdą.
No, kilka mam takie, kilka. E, może dwie taki zawodnik powiem. Pierwszy powiem e, Nabil Bentaleb.
To osoba, która w wieku czternastu lat e, chyba Lille go podziękowali. Później gdzieś poszedł w niższy poziom i myślałem, że, no, że gość już nie gra po prostu w piłkę nożnej. I kiedyś pamiętam, jak <laughs> był Mistrzostwa Świata w Brazylii, ja leżę w łóżku, patrzę, oglądam mecz, bo była Algieria z, z Niemcy. I tak patrzę, mówię, o, nazwisko znajome takie. A patrzę, tu zdjęcie pokazują, a tu mój kolega mówi, nie, to niemożliwe. Dzwonię do koledzy tam we Francji i mówię, oglądasz mecz teraz? No tak, oglądam. I mówię, widziałeś? Bentaleb jest. To jest niemożliwe. On mówi, no jak, przecież gra w Tottenhamie już ponad osiemdziesiąt meczów, gdzie ty żyjesz? Tam w Polsce telewizji nie macie czy co? <laughs> Ja mówię, ja kompletnie nie wiedziałem, że, że gość jeszcze gra, nie? Ja później od razu patrzyłem na, na dziewięćdziesiąt minut, patrzę i widzę, że metr osiemdziesiąt osiem, a jak byliśmy w młodzie, to on był mniejszy od, od wszyscy, chudy, mały. Teraz jest większy ode mnie i szerszy ode mnie i, i gra na najwyższym poziomie. I też w życiu bym się nie spodziewał, że, że, że gość będzie grał. I jeszcze jeden taki gość mam, który gra teraz w Nicei, Adrien Tameze się nazywa, on środkowy pomocnik. I też Lille go podziękowali, jak miał, nie wiem, czternaście piętnaście lat. I to samo, nie wiedziałem, nie pomyślałem sekundy, że, że gość będzie robił jakąś cokolwiek karierę. Myślałem, że kończę też z piłką nożną, a tu gra w Ligue jeden, cały czas gra. I też gość, super gość się nie zmieni, czasami też z nim rozmawiam. I, i gra w Ligue jeden.
A jak wspominasz czasy w młodzieżówce reprezentacji Polski? Czy był jakiś taki szczególny mecz, który bardzo dobrze wspominasz?
E, ogólnie wspominam tam każdy moment e, bardzo fajny. Ogólnie tam ludzi, które, z kim ja pracowałem, chłopaki z drużyny. E, to były piękne czasy. Naprawdę super, wszystko przypominam. Jakiś konkretny mecz, no nie mam takie, bo e, każdy mecz było przyjemne, żeby grać właśnie z tą, z tą drużyną i wszystko było zawsze super.
A w młodzieżówce polskiej na jakich zawodników trafiłeś w swojej drodze?
O, dużo. E, może najbardziej znany teraz Zieliński, Milik, Kamiński, Wszołek. O, du-, dużo, dużo tych zawodników, bardzo dużo. No, dużo, dużo zawodników.
A teraz przechodząc jakby do twojej kariery, w pewnym momencie można powiedzieć, że wszystko szło po twojej myśli, grałeś w polskiej Ekstraklasie, no ale w pewnym momencie jednak straciłeś ten kontakt z Ekstraklasą. No i czy mógłbyś zdradzić kulisy tego, jak to się stało, że, że właśnie no teraz na przykład już nie grasz w Ekstraklasie?
O, e, piłka nożna, nieprzewidywalna. Co pół roku może się zmienić na bardzo dobrze, a na, albo na bardzo źle, nie? Ja, mój przypadek, no nie powiem wszystko, e, jak to wyglądało. Na pewno dużo ludzi o tym wiedzą, ale bardzo dużo ludzi o tym nie wiedzą. E, wszystko może nie powiem, ale skończyło mi się trochę tak, że w Widzewie e, na koniec sezonu ja kontuzję miałem, miałem taki stan zapalny dosyć e, ciężki. E, klub się rozpadł i, i wtedy zamiast zostać w Widzewie, bo już byłem dogadany, żebym został, no to po prostu e, dzwonili do mnie, że po pierwsze pieniędzy nie dostaniemy, a po drugie e, kontrakt nie możemy podpisać, bo klub się kompletnie rozpadł i że, no, że nie ma klubu. No mówię, dobra, dobra, to, to teraz co, co dalej? Miałem już ten kontrakt w Pogoni Szczecin jeszcze rok. Wróciłem tam kontuzjowany, tam za bardzo ludzi z góry nie chcieli, żebym został. Tam trener chciał, żebym, żebym został u nich, żebym na początku, jak nie będę kontuzjowany, trenował z, z drugą drużyną. Jak będę w, pełni, w pełnej formie, no to e, będę trenował z pierwszą i jak będzie dobrze, no to może, może grać. Ale tak się nie stało, bo co chwilę dzwonili do mnie z góry, że masz przyjeżdżać, rozwiązać tego kontrakt i wszystko i takie, no nie pomagali mnie w ogóle, tam trochę mi jest tego szkoda, bo, no bo tam ja chciałem zostać jeszcze wtedy, w tym czasie moja żona była w ciąży i e, no, pieniędzy nie mieliśmy też, bo, bo z Widzewa no cztery i pół miesiąca nie dostaliśmy wypłaty. I ciężki, bardzo ciężki okres. W końcu e, zrezygnowałem z Pogoni Szczecin. E, no i wtedy jak zrezygnowałem, no to też menadżer mi zostawił. E, kontuzjowanie bez menadżer, żona w ciąży, trochę ciężko znaleźć inny klub, inne kluby też, które miałem, no to warunki bardzo słabe mi, mi proponowali.
Mhm.
No i przez pół roku byłem bez klubu. Trenowałem tam codziennie przez pół roku sam. I później w zimie byłem na, na testy, to samo, albo za mało pieniędzy, albo Albo po prostu drużynie mówili, że musi zostać więcej niż tydzień i tak, no nie było takiej możliwości, bo żona miała urodzić w lutym i nie chciałem też ją zostawić sama w domu. I, i zaczynałem trenować z Motorem. Tutaj mamy w Lublinie, mieszkamy z żoną i mówię, no dobra, no to podpisz pół roku w Lublinie i zobaczymy, co dalej. I tak na razie z-, zostałem dwa i pół lata w Lublinie i, i teraz dalej gram w trzeciej lidze.
Tak, tak. No i tak jak sam mówiłeś, w piłce nożnej wszystko się zmienia tak naprawdę w obliczu nawet pół roku i tak dalej. Nadal jesteś młodym zawodnikiem, więc bardzo prawdopodobne, że jeszcze powrót do Ekstraklasy przed tobą. No i w sumie na, na dziś to już wszystko, więc wielkie dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A jeśli jesteście zainteresowani obejrzeniem mojego filmu poświęconego znaczeniu numerów piłkarskich, dlaczego Arek Milik występuje z numerem dziewięćdziesiąt dziewięć, a Gigi Buffon z siedemdziesiąt siedem, to odsyłam Was do kanału Zawód Typer oraz tej karty. Do zobaczenia.